Won z tym laserem, w dupę sobie go wsadź. Kurwa, Nadine, cofnij się. Bum. I cię nie ma. Mogę w końcu otworzyć skrzynkę? No nie, kurwa, nie wytrzymam. Widzicie to? Co ja? Dobra. <laughs> Czepek! To ma sens.
Hey Ross, sauce it up.
Pull up in a ride, yeah, painted with some decals. I ain't never stop, can't be trusting any females. Gotta show
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncharted Zaginione Dziedzictwo i witam was w Belur, kurde, pięknym super pałacu. Musimy się tam dostać. Możliwe, że to jest ostatni rozdział tej gry, ponieważ jest to tytuł już naszej gierki. Ale miejmy nadzieję, że może jakiś prolog jeszcze będzie coś w tym stylu. Eee, bodajże musimy się dostać tam, bądź tam. Jeśli... Nie no, mi się wydaje, że chyba tam jest wejście. Mm. Dobra, lecimy, no nie ma co się zastanawiać. No nie! Wiedziałam, bo już widziałam, że się pojawiła ten. Może snajperzy. Wiecie co? Może przejdę jakoś bokiem tutaj? Jak ja mam tutaj iść w ogóle? Powoli, to na pewno. Won z tym laserem, w dupę sobie go wsadź.
Ale nie powinniśmy lekceważyć tych zwierząt. Daleko zaszli.
A, jesteśmy trochę w dupie. Ten mnie tu zaraz ujrzy! Wiedziałam, że mnie ujrzy, no i ujrzał mnie. Wow!
Nie, nie!
Dobra, wiecie co, tak myślałam, że muszę się skradać, ale nie wiedziałam już później, jak przejść tam. No bo ten gnój mnie zobaczył. Oni w ogóle mnie nie mogą zobaczyć, bo ja przecież jestem dead wtedy. A! O kurde. Czy się cofam? Nie, nie cofam się, okej. Szkur. Get the fuck out. No, nie mogą nas zobaczyć, bo wtedy jest lipa.
Ja pierdzielę, teraz go zauważyłam, nie? Co ja mam zrobić ze sobą w tym momencie?
Na górze, uważaj.
I tu? Matko, ile ich jest? Jak ja mam ich załatwić? O, grenade. O, grenade czy, czy jednak C cztery? Dobra, zostawmy na razie grenade. Chcę wziąć sobie to. To! Dobra. O! Okej. Ten tutaj stoi i mnie denerwuje.
Nad nami.
Dzięki, że mi go oznaczyłaś. That's it. That's it. Kurwa, Nadine, cofnij się. Cyk, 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 cyk. No nie, no. Skręć pałę. Dobrze. Cyk. Oczywiście grenade.
Psia krew. To snajper.
Ja pier... <laughs> Ale dancing normalnie. Lovely. Eee. Dobra, tutaj, tutaj.
Tam, widzę!
To kurde, widziałam w ostatniej chwili! No, o. Dobra.
Orzesz ty! Koniec z tobą! Dołożę ci!
Czekajcie, może wezmę sobie desera.
Ładnie!
Dobra. On jest mocny.
Już się nie wywinie!
Dobra, już nie mam. Nie, spokojnie, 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 żyję jeszcze. Dajcie mi tą skrzynkę otworzyć, gnoje. Został mi ostatni.
Nie, nie, nie!
A! O! O! No kurde, no! No! No nie wierzę, co za gnoje. Ja wam rzucę też niespodziankę. Łap!
Zrobić z nich to!
Nie rzuciłam tam, gdzie chciałam. A! Dobra. Kaj! O Boże, o Boże, on jest tutaj. Czekajcie, muszę go zdjąć jak najszybciej.
Chyba zdech. Rzucę im tam. Bum! I cię nie ma. Mogę w końcu otworzyć skrzynkę? No nie, kurwa, nie wytrzymam. Widzicie to? Co ja? Kurwa, nie od nowa jeszcze. Jest! Udało się. O, a cóż to? C cztery. Nie no, granat sobie wezmę. I to. To jest coś z lufą. Dobra. Eee, kaj iść. <gasps> Dobra! I tak mnie zauważą później, prędzej czy później.
Fraser, jest ich więcej!
Tak. Ja, ja. Idę do góry. Dół, Mazur. Gdzie oni są jeszcze w ogóle? Wow, wow, wow!
Kurde, a tego to kto tu zaprosił?
Kim ty jesteś w ogóle? Wow! Wow, wow, wow! Co jest? Dlaczego to jest takie trudne? Właśnie jestem ciągle z osną, ale nie wiem, co się stało w tym momencie. Normalnie... Kim ty jesteś? A! Kim ty jesteś, gnoju? Jak ja mam go pokonać w ogóle?
Kurde!
A! Boże! Tu jest dziura! Tu jest dziura była, to była dziura!
Mam nikogo.
No kurde, no! Jak? Ich jest za dużo! O! Ten miał broń jakąś fajną. Wypier! Życie! O, granatnik!
Zdech? Powiedz, że zdech. Uwaga tam! Nadine! Jakim cudem on nadal żyje? Co jest grane? Ja jebie! Aha! Matko! Matko! No! No, no, no! No! Ha, ha. Jak tu żyć? Jest! Koks! Koks normalnie... O! Udało się? O matko.
Witajcie się z moim nowym kolegą!
<laughs> Ale to strasznie ciężkie do noszenia.
Już czysto. Spróbujmy się stąd wydostać.
Co za koks. O! Matko. Granaty, please. Nie ma nic. Normalnie nic nie ma.
Frazer, tu są drzwi, to może być nasze wyjście.
Dobra. Szukam tutaj rzeczy. Ale nic nie ma. O, tu jest granat, dobra. Chociaż jeden. E, shotgun, shotgun. Dobra. Dupy to mam.
Dobra, do roboty.
<laughs> Jakoś się udało. Dobrze, że dałam sobie na poziom niski. Bo bym chyba się zesrała, jakbym miała większy. Uhuhu.
A, zobaczmy, co się tu kryje.
Ale ładnie tu.
Już tu byłyśmy? Na pewno jest jakaś droga do miasta.
Matko. Na pewno jest, ale jaka? No nie! Jak ja nie doskoczyłam tam? Jak to się stało?
Byłyśmy? Na pewno jest jakaś droga do miasta.
No na pewno muszę tutaj skoczyć, no. No bo Kai. O, dobra, teraz się chwytła.
Wow!
Tam!
Asaf nie mógł znaleźć przejścia, więc je sobie zrobił. A myślałam, że Asaf będzie szanował to miejsce.
Asaf szanuje tylko siebie.
Ja też się z tym zgodzę.
Nie myślałam, że coś zachwyci mnie bardziej niż Aleksandr.
Szkoda, że Belur jest tak ukryty przed światem.
Już wiemy dlaczego.
<laughs> Nie wiem, którędy iść. Idę na ślepo w sumie. O. Nie no, góra chyba, nie? Dobra. Już chciałam na dół iść, dobra. Dobra, dobra.
To kolejny Bóg?
Wow!
Ilu tak w ogóle mieli królów?
Jedenastu. Nasz młody król był ostatnim z rodu.
Osiągnął, co chciał. Ocalił miasto przed Persami.
No kurde, kaj mam iść? Aha, dobra. <laughs> Myślałam, że nie wejdę tam, ale okej. Nie! Zdechłam. Znowu. Gdzie ja mam iść? Się wydawało, że na tamtą. A, tutaj. O, tam jest skarb w ogóle. A, jebać skarb.
E?
Wchodzę tu już.
No i już. Tędy.
Masz swój czekan nadal na dniu? <laughs> Bo nie wejdziesz bez niego. Dobra, tu już nie wejdę. Nie, czekan mi pomoże, widzicie? Jednej półki nie przeskoczę i już koniec historii.
Widoki stają się coraz bardziej imponujące.
Tam w ogóle nic nie widać. Oh my god. That's crazy.
Niech to! Rozwalili przejście.
To pewnie przez tamtą eksplozję.
Na pewno jest jakaś droga.
No co za gnoje. Weźcie środkiem. No, jakby to mogło być tutaj normalnie?
Tutaj, Nadine. O! Paskudztwo.
Wszędzie się dymi. Ale dymy. Hop.
Pośpiesz się, musimy dogonić resztę.
Mamy towarzystwo.
Okej.
Widzę.
Kuźwa, ludzie. Denerwują mnie. Za każdym razem, kurwa, muszę wchodzić w drogę. Czekajcie, muszę sobie prostować nogi, bo już mnie trochę tutaj bolą.
Spadamy.
Czy on odstawił ładunek?
Kurde!
Kurde, znowu nas zablokowali.
To duże miasto. Znajdziemy jakieś inne przejście.
Co to za miejsce? Łaźnia?
Albo studnia, albo dwa w jednym.
Hmm. Czyżbym miała popłynąć, kurde? Na to by wyglądało. Tam widzę jakiś skarb w ogóle tutaj. Dobra. <laughs> Czepek! To ma sens.
Zobacz, spod wody wylatują jakieś bąbelki.
Nie, właśnie tak myślałam, że muszę zanurkować. Co ty tam mówisz?
Patrz w górę. Jesteśmy w naturalnej studni.
Tak? Uuu. Dobra.
Frazer, tutaj.
Moment!
Musiałam się przyjrzeć i cyknąć fotę.
A, popatrz. Królowa i jej służące. Może tu były królewskie łaźnie.
Czuję się... Czy...
Posągi kobiet, miła odmiana.
Czuję się jak na jakiejś wycieczce normalnie. Wszędzie robię zdjęcia.
Kobiety grały ważną rolę w społeczeństwie Hojsalów, a zwłaszcza królowe.
Nic dziwnego, skoro ich mężowie bez przerwy walczyli.
Zajmowały się też sztuką, poezją, muzyką i tak dalej. W pewnym sensie to one rządziły miastem.
Mhm. Myślałam, że to przyjdzie z jakiejś...
Mmm, co to za miejsce?
z pułapką normalnie.
Co to?
Stare pismo w języku Kannada. To chyba zwrotki. Poezja.
To biblioteka?
Na to wygląda.
Szpargały.
To sitar?
Wina, czyli daleki przodek sitara. Może grali tu koncerty?
Frazer, chodź.
Tu!
Wow.
Mamy kieł? Czy to jest kieł? Pitolisz, to to.
Popatrz.
Czy wy widzicie te gówna małe na tym?
Niesamowite. To chyba jakiś ołtarz.
Władcy cierpieli dla ludu katusze.
Nie chronili tylko kła. Historycy uznali go za symbol władzy i potęgi, ale najwyraźniej się mylili.
Był symbolem ludu, symbolem kultury. Symbolem ich wszystkich.
Chwila, a to co?
No kurde, mówiłam, <laughs> że to będzie jakiś super klucz. Widzicie, nawet jest miejsce na nasze. Mhm, mhm, mhm. Dokładnie tak. Coś się stanie. Odblokowało się?
Mój tata tu był. Sensacja, jak się patrzy. O, dlaczego nic mi nie powiedział?
Przecież wiesz. Chciał cię chronić.
Nadine, muszę powstrzymać Asava.
Nie. My musimy.
My.
Dzięki.
Wiedziałam, wiedziałam.
Podziękujesz mi, jak przeżyjemy.
<laughs> Racja.
<laughs>
Nie zapomnij Ganesi.
O,
No!
dobrze, że go wzięłam.
Czyli to nie jest nadal ten, nadal ten kieł, tylko taka trapa tego kół. Hm. Czy to jest jednak ten kieł? Nie wiem, kurde! Nadal nie wiem nic. Idźmy przed siebie po prostu, kurde i... Łe, co to było?
Tędy.
O!
Imponujące.
Fota!
Taki skarb schowany przed światem.
Tylko jak się tam dostać?
Linka! Czy nie? Co, nurkować? Let's go! Jak się nurkuje? Eee.
Chodź, woda jest głęboka.
Okej, tutaj widzę już jakieś przejście z boku. Więc idę. Widzę, tu idę.
Dobra. Szybko! O!
Okej.
Żyję! Dobra. Ja tu już widzę, kaj mam iść, kaj się mam wspinać. Hopa, hopa, hopa. Ja się dziwnie przylepiła. Okej. Okay. O kurde! Nie, oczywiście.
Dzięki, że poszłaś pierwsza.
Spoko.
O ty. Los, przyjmę wszystko na klatę, nie? <laughs> Aaa! Okej. O, kolejna fota. Ciśnijmy z fotami. A co tam? Dużo pamięci w telefonie.
Hej, nic ci nie jest?
Przepraszam, jestem jakaś rozkojarzona. Muszę się... Ej! Nadine Rose!
No!
O mój Boże, co to miało być?
No.
Obudziłaś się trochę?
O, takaś mądra?
Zaraz ciebie tam rzucę. Zaś może od nowa wchodzi, to nie. Nie wierzę. Co za dupa. Jak cię ino dorwę. Gdzie ona jest? Poszła beze mnie. No tu jest.
Mam cię na oku.
Się nadarzy okazać, że ja ją popchnę.
Trochę tu przyciasno.
<laughs>
O, witam. Bajranckie miasto.
O, szkoda było, jakby mi to na łeb spadło. O, oh my god. Co jest tam? Nie wiem. Idę tu. O, myślałam, że się nie złapię. Ciekawie tu. Cyknę fotkę znów. <laughs> Jezu, ile tych zdjęć zrobiłam normalnie z pięć już. O, trochę tu głęboko.
No ładne. Nie powiem. Dobra, to było tylko po to, żeby zrobić zdjęcie. Tak myślałam, że muszę iść tamtędy. Albo nie? Albo tak, albo nie. O kurde! O, dlaczego tak? To nie tędy mam iść, to gdzie mam iść?
O Boże, czy ty to widzisz?
Wiesz co? Chyba trochę brakuje mi słów.
Mi też.
Mordę jeża.
Jop.
Punkt.
Co jest grane?
Co za miejsce? Sala tronowa? Miejsce ukrycia zdobionego kła?
Miejmy nadzieję. Widzę schody na górę, ale są mocno zniszczone.
Znajdziemy inną drogę.
Czuję, że tu jest jakaś zagadka.
Kurde, właśnie mnie olśniło.
Chyba wiem, o co chodzi.
O to, że dysk będzie nam potrzebny?
No właśnie.
Nic nie poradzimy, póki nie znajdziemy Asava.
Fajnie.
Albo on nie znajdzie nas.
To czuję, że on znajdzie prędzej nas. Jebie.
Drogę?
Patrzę.
Nie wiem, tutaj?
Tutaj, Nadine.
Dobra.
Tyle wiem. Dalej już nie wiem. Typ, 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 typ. Tędy? Nie no, ja się na wszystko wespnę normalnie.
A, zaczynamy robić postępy.
Dookoła jest więcej takich dźwigni.
Hmm, a co jest tam na górze?
Widzę.
Nie wszystko naraz.
Jasne.
W tym trójzębie to normalnie mogłam się wspinać, widzę. My god, that shit. Czuję zagadkę. Czuję zagadkę, także skończę w tym odcinku. Tutaj. W tym odcinku, odcinku skończę odcinek już. <laughs> Jest dwadzieścia osiem minut, myślę, że jest ok. Także skończymy w tym odcinku tutaj, w tym miejscu zarąbistym posągu normalnie i czuję zagadkę, także będzie co myśleć, co robić, także ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z Uncharted. Trzymajcie się, cześć.